Witamy Państwa na tym meczu towarzyskim. Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Jacek Laskowski.
W sparingach reprezentacji selekcjonerzy często testują nowych piłkarzy lub alternatywną taktykę. Zobaczmy, czym nas dzisiaj zaskoczą.
Dzisiaj reprezentacja Irlandii gra przeciwko reprezentacji Holandii. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Mamy tu klasyczny układ pięć trzy dwa. Pięciu obrońców, środek ciężkości przesunięty w kierunku własnej bramki.
To ustawienie obronne, ale także dość dogodne przy budowaniu akcji od własnego pola karnego. Dodatkowo boczni obrońcy mogą oskrzydlać przeciwnika.
Wijnaldum. Van de Beek. Niesamowicie to zrobił, spójrzmy! Wybijają teraz do przodu. Będzie rzut rożny. Centruje z rogu. Kevin Strootman! Nie ma bramki, to był słupek. Piłka wraca do gry. Van de Beek.
Szkoda, że ten strzał tak minimalnie niecelny. Byłoby prowadzenie i sytuacja znacznie bardziej komfortowa.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Łatwa strata, wysokim pressingiem zmusili rywali do popełnienia błędu. Promes. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki.
Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć. Czy da im prowadzenie?
Świetnym wyskokiem zablokowali ten strzał. Kevin Strootman. Promes. Będzie strzelał. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
Goal for the visitors, number twenty-one, Quincy Promes.
Klerk. Czarują teraz długą wymianą pi- Uderzenie. Sędzia pokazuje rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego leci. Aj, szkoda tej sytuacji. Zachował spokój, oddał mierzony strzał, ale zabrakło paru centymetrów.
Gdyby tylko zamknął oczy i kropnął z całej siły w światło bramki, to z tej odległości bramkarz chyba nie miałby najmniejszych szans.
Dobra pozycja do oddania strzału. Wijnaldum. Promes. Memphis Depay. Jest okazja. Brady. No i przejęli w ostatniej chwili. Wijnaldum. Promes. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. No strzela! Oj, niestety chybił, ale dosłownie o włos. Spalony! Szkoda tej szansy. Kevin Strootman. Wijnaldum. Promes. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Dobrze się tu znalazł, zdołał oddalić niebezpieczeństwo. Szansa na oddanie strzału. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Dobra, udana akcja i mamy bramkę. Podanie z lewej strony boiska, piłka leci jak zaczarowana i trafia do bramki.
Oby więcej takich akcji.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn.
Goal for the visitors. Number twenty-one, Quincy Promes.
Shane Duffy. Brady. Jeff Hendrick. McGeady. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Fantastyczny strzał w dolny róg. Bramkarz miał niewiele szans przy tym uderzeniu.
Wspaniale to zrobił. Spojrzał na piłkę, przymierzył, a następnie z zimną krwią pokonał bramkarza. Piękna bramka.
No to możemy się, Jacek, pozachwycać. Cudowne uderzenie, proszę popatrzeć.
Znakomicie to zrobił. Bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Przy niewielkiej różnicy bramkowej wystarczy drobny błąd, dlatego nikt nie będzie tutaj spokojnie czekał na rozwój wypadków.
Goal for the host. Number thirteen, Jeff Hendrick.
Jest dwa jeden. Promes. Memphis Depay. Strzela! Poprzeczka ratuje od straty bramki, ale piłka wraca na boisko. Piłka opuściła boisko, a za chwilę bramkarz wznowi grę z piątego metra. Klerk. McGeady. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Promes. Będą szukać teraz okazji do kontry. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego. Nathan Ake. De Ligt. No, udało się przejąć. Ważne, że nie jest osamotniony. Promes. Może spróbować uderzenia na bramkę. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Popatrzmy, jak znakomicie wykończył tę akcję.
Zrobił to z prawdziwym kunsztem. Pięknie!
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
trzy jeden, spora zaliczka, ale jeszcze nie gwarancja zwycięstwa.
Goal for the visitors, number ten, Memphis.
Shane Duffy, Clerc, Jeff Hendrick, Shane Long. Próbował, ale nie udało się. De Vrij, Memphis Depay, Blind. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes added time.
McGeady, Coleman. Okazja do dośrodkowania. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Dobra okazja. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Van de Beek, Wijnaldum. Skończyła się pierwsza połowa meczu. Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę. Nathan Ake, Van de Beek, Promes, Memphis Depay. Może uderzać na bramkę. Dobre, dalekie wybicie. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. McGeady ma możliwość odegrania. Ryzykownie, ale udanie. Zdecydował się na strzał. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda?
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
No przejął, ale nie opanował piłki. Jeff Hendrick. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Ależ go wypatrzył. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Wijnaldum. Blind.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Próbują rozegrać po skrzydle. Jeff Hendrick. I piłka wybita do przodu. Memphis Depay. Van de Beek. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. McCarthy. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Memphis Depay. McGeady. Blisko już do bramki. Teraz przejęli to podanie i co dalej? McCarthy uderza. No uwaga, strzał, ale zablokowany. Promes. Wspaniała forma w dzisiejszym meczu.
Pokazuje dziś naprawdę wysoką klasę.
McGeady. Blind. Van de Beek. Wijnaldum. Memphis Depay. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Brady. Clerc. Van de Beek. Wijnaldum. Strootman. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Dobrze, do przodu. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Dyskusyjna sytuacja, jeśli był spalony, to minimalny.
Substitution for the Republic of Ireland. Coming off the pitch, number fourteen, Alan Brown. To be replaced by number twenty-two, Harry Arter.
Jeff Hendrick dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Harry Arter. W ostatniej chwili przejęli. Pięknie go dostrzegł. Tak, to jest bramka, proszę państwa. Niesamowite emocje na trybunach.
Ależ on dzisiaj jest skuteczny. Trafia do bramki już drugi raz. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Trzy do dwóch. Różnica jednej bramki jest zawsze do odrobienia. Spodziewam się walki.
thirteen, Jeff Hendrick.
Berghuis. Memphis Depay. De Jong. Wijnaldum. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Wijnaldum. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika.
Gospodarze wciąż tracą jedną bramkę. Może teraz, ależ atmosfera wzmaga się do pinkfanów.
Za moment wznowią wrzutem z autu. Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Nadal oba zespoły dzieli tylko jedna bramka, a jest tylko pięć minut do końca. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
McLean. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Klaassen. Memphis Depay. Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo. No, już blisko pole karne. Nieporozumienie i strata piłki. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć.
Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności.
McLean.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Brady. Klaassen. Berghuis. Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie. No i mamy koniec tego spotkania, towarzysze.